Witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj nie S R C, kolejna recenzja czegoś zupełnie nowego, mianowicie Lemfo. Co to jest? Słuchajcie, jest to smartwatch. Zaraz Wam go tu pokażę. Kupiłem go w-, na AliExpress w oficjalnym sklepie Lemfo. Jest na niego dwuletnia gwarancja. Tutaj są podane punkty w razie W, gdyby coś się z nim działo. Ukraina, Rosja, Brazylia. Y, tutaj mamy kodzik Q R, który możemy sobie zeskanować. Dostajemy jakieś tam kody rabatowe w tym momencie. Nie sprawdzałem tego jeszcze. No i co? I co my tu mamy? O, proszę bardzo. Tu mamy jeszcze taką informację, że jeżeli się zarejestrujemy z tego linku, podajemy ten kod, to dostajemy roczną gwarancję ekstra o wartości osiemdziesięciu ośmiu dolarów i darmowy gift. No ciekawe, muszę to sprawdzić, nie wiem co to jest. No i co? Dość fajne pudełeczko. Co my tu mamy w środku? Gigantyczny, słuchajcie, zegarek. Naprawdę jest ogromny. Ja Wam go zaraz pokażę, założę go na rękę. Po prostu jest gigant. Zobaczcie, jaki kloc. Potężny pasek, gruby, gumowy. Zegarek jest dość ciężki. No i co? Uruchomimy go może. Tu mamy z boku dwa przyciski. Może jeszcze, o, zanim go uruchomię, to powiem Wam, co mamy w środku. To może sobie odłożymy. Słuchajcie, co tu mamy w środku. Stację ładowania magnetyczną. Ładuje się to w ten sposób. Po prostu przykładamy, podłączamy pod U S B i ładujemy ten zegarek. Zapasową folię ochronną. Y, Folia na ekranie już była przyklejona. Y, Ja myślałem, że to jest folia tylko taka zwykła, a to okazało się jest ochronna. Odkleiłem to, musiałem to przykleić jeszcze raz. No nierówno mi się to przykleiło, ale nieważne. Śrubokręt dostajemy również, żeby zdjąć tutaj pokrywę na kartę microSIM.
Jak już mówiłem, śrubokręcik, tutaj mamy nano SIM w tym miejscu. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Tutaj te dwie śruby odkręcamy, wsuwamy kartę. Pulsometr również jest tutaj w tym zegarku, krokomierz. Naprawdę jest olbrzymi ten zegarek. Dobra, uruchomimy go sobie teraz. Dwa przyciski z boku. Mikrofon tutaj mamy, tutaj jest głośnik. No i co? Włączymy go. Jeszcze tutaj Wam nie powiedziałem, dwie wersje są tego zegarka, jeden giga ramu i szesnaście giga pamięci wewnętrznej oraz trzy giga ramu i trzydzieści dwa giga pamięci wewnętrznej. Ja zamówiłem tą wersję z, z trzy giga na trzydzieści dwa. No i co? Zegarek się uruchomił. Godzina, data. Ja już go mam skonfigurowany. Przy pierwszym uruchomieniu należy podać tutaj yy, oczywiście datę, godzinę, strefę czasową i tak dalej. No i co? Jak sobie przytrzymamy na wyświetlaczu, to w tym momencie możemy sobie zmieniać tarczę. Jest kilka tarcz do wyboru. Oprócz tego można pobrać aplikację na smartfona, można wgrywać tarcze, ale te wgrywane tarcze, one są tylko okrągłe, także tutaj mamy czarne pole, że ja sobie tu jakąś tarczę zostawię. Tu na przykład o, ta tarcza ma również, podaje nam pogodę, oprócz daty i godziny również tu z boku mamy pogodę. I teraz co my tutaj mamy? Przesuwamy sobie yy, dół. Mamy pokazane, czy jest sparowany przez Bluetooth z telefonem. cztery G oczywiście L T E obsługuje. Tutaj mamy różne tam opcje, jasność, G P S, transmisję danych, wybudzenie zegarka poprzez podniesienie nadgarstka, Bluetooth, Wi-Fi. Zegarek ma również Wi-Fi pięć gigaherców, to też jest ważne, czyli jest dwa, cztery i pięć gigaherców. Zobaczcie, Inea dwa cztery, Inea pięć gigaherców mi wykrywa bez problemu, to działa.
Tym przyciskiem górnym sobie wychodzimy z menu, czyli robimy wstecz. Później przesuwamy, tu mamy oczyszczanie aplikacji, czyszczenie zegarka. Mamy tutaj muzykę i również pogodę. Jak przesuniemy sobie z dołu do góry, to mamy w tym momencie krokomierz i wszystkie takie różne rzeczy związane z, ze sportem, ile żeśmy, przy, jaki dystans, ile kalorii spaliliśmy. Tu mamy potem tygodniowy taki grafik. Przesuwając sobie z, z prawej w prawo, z lewej do prawej mamy powiadomienia i w lewo wchodzimy sobie w menu. Słuchajcie, tutaj jest Android siedem kropka jeden jeden, jest sklep Play, jest YouTube, ja już sobie go zainstalowałem, jest Facebook, jest pogoda, kontakty, telefon, S M S-y, ustawienia, internet, pobrane, kalendarz, zegar, aparat, galeria, muzyka, rejestrator dźwięków, menadżer plików, yy, fitness, pogoda, wyszukiwarka głosowa, sklep Play, mapy Google, asystent do tego zegarka, YouTube, opcje, App Store i Facebook. Słuchajcie, naprawdę, no tu o, jak sobie znowu jeszcze w prawo przesuniemy, w lewo, przepraszam, to tutaj możemy sobie wybrać tryby sportowe, co akurat robimy. Także jest tu naprawdę kupę opcji. Jeżeli chcemy się cofnąć, to wciskamy górny przycisk. Jeżeli wciskamy czerwony, w tym momencie usypiamy zegarek. Można ustawić, po jakim czasie on się ma uśpić. Wchodzimy sobie w ustawienia i tu mamy na przykład wyświetlacz. Po jakim czasie uśpienie ma być tego zegarka. trzydzieści sekund mam ustawione. Standardowo jest piętnaście sekund. Ja ustawiłem na trzydzieści, ponieważ no co chwilę mi się wyłączał. Bateria dwa tysiące osiemset miliamperogodzin. Ja go mam naładowany na sto procent, się tam nim bawię generalnie cały czas, gdzieś tam piętnaście procent mi dopiero z nim zeszło, także całkiem nieźle. Asystent mi tutaj pokazuje, zaraz to znajdziemy, gdzie to było. Power saving, że jeszcze osiemnaście godzin tutaj nam pokazuje zużycie, osiemnaście godzin jeszcze zegarek powinien wytrzymać. No słuchajcie, powiem szczerze, jest to kawał kloca, robi wrażenie. <laughs> Małżonka go moja zobaczyła, mówi: Jezus Maria, co za kloc. Ale powiem szczerze, działa bardzo fajnie, wszystko w nim działa.
Tu Wam zaraz pokażę, że YouTube to wszystko działa, Facebook wszystko działa. Także no jest to taki gadżet, powiem szczerze. Jedynie co, czego mi tu brakuje, to brakuje mi w nim N F C. Nie można nim płacić i to jest niestety minus tego urządzenia. Nie ma N F C, nie możemy skorzystać z Google Pay. Myślałem, że to jest, no gdzieś tam szukałem informacji, nie było to nigdzie napisane, ale no kurde, no trochę to jest lipa. Momencik, bo nie wiem, czy włączyłem tutaj Wi-Fi. A, Wi-Fi wyłączymy, zostawimy na transmisji danych. No i co, wchodzimy sobie na YouTube'a. Można dzwonić z niego, ja już dzwoniłem, bardzo fajnie. Tutaj jakość rozmów jest bardzo fajna. Spokojnie daję to tutaj radę. No mam kiepski zasięg, mam tu w tym miejscu. Nie chcę się coś wgrać. Może coś innego wgramy.
Uber dąży do ciągłej poprawy Twojego bezpieczeństwa, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze.
O, proszę bardzo. Landbusterki Wam pokażę. Proszę bardzo, YouTube działa. Można Netflixa zainstalować. Można Messengera zainstalować. Sprawdzałem, wszystko działa. Naprawdę, no, spoko rzecz. Ekran jest dość czytelny. Myślę, że wystarczy. Tutaj mamy na przykład o menedżer plików. Pokazuje nam pamięć używana, dostępna. Jak sobie naciśniemy, to w tym momencie wchodzimy sobie w katalogi. Jak sparujemy sobie z telefonem czy z tabletem, możemy przesyłać na zegarek pliki. Można też po Bluetoothie, można po kablu. W momencie jak podłączymy się pod tą stację i pod komputer na przykład, to też można sobie wybrać, co chcemy robić, czy ładować, czy przesyłać pliki. No i myślę, że to by było z grubsza tyle, co Wam chciałem pokazać. A jeszcze Wam pokażę na przykład, o, że działa Facebook na tym bez problemu. Proszę bardzo. Można przeglądać. Wszystko jest. Mapy Google jeszcze Wam pokażę. Działają bez problemu.
Możemy sobie wyszukać, co tylko chcemy, wpisujemy. Wszystko działa bez problemu, także włącz lokalizację, oczywiście trzeba włączyć standardowo. Yy, sklep Play. Można grać na tym zegarku, na tym smartwatchu. Także możemy sobie pobrać wszystko, co chcemy, bez najmniejszego problemu. Jest to normalny Android tutaj na tym, także nie ma tutaj żadnego problemu. Pogoda. Proszę bardzo, Kępno, temperatura, czas, data, godzina. No, czy coś jeszcze chciałem Wam tu pokazać? Chyba nie. Generalnie spoko urządzenie, ale jak mówiłem, go jeszcze raz ubiorę. Jest bardzo duży, jest ciężki, chociaż powiem szczerze, używam go gdzieś tam od popołudnia i naprawdę, o, tu mamy to wybudzenie. Proszę bardzo, wybudza się. Możemy to sobie wyłączyć oczywiście tą opcją, że nie będzie się w tym momencie nam wybudzał. Brak powiadomień. No, coś to nie zawsze łapie. A może to nie ta opcja. And bring screen. Zaraz zobaczymy. Wyświetlacz. O, tutaj też mogę notyfikacje, bring screen i gesty. Aha, i tu też mamy screen raising. No, także na pewno to działa. O, teraz się podniósł. Trzeba go wyżej po prostu podnieść i w tym momencie się to włącza. Wygasa nam. Także możemy sobie szybko godzinę sprawdzić. Yy, I co ja Wam jeszcze chciałem tutaj powiedzieć? Słuchajcie, ja do tego zegarka dostałem słuchawki Bluedio model T siedem, najnowszy model, rewelacyjne, Emperna, naprawdę są świetne te słuchawki, mają redukcję szumów tutaj, no po prostu mega są, naprawdę. Jestem zaskoczony tymi słuchawkami. Nie spodziewałem się, że takie fajne będą. Bardzo miły prezencik. Także te słuchawki w Polsce kosztują gdzieś tam dwieście złotych. Ja je dostałem za, za frikasa do zegarka.
No. A i żeby było śmieszniej, ja mam w PlayStation cztery Pro taki moduł Bluetooth dokupiony i miałem tam jakieś słuchawki i niestety te słuchawki nie działały za dobrze z tym PlayStation, ponieważ przerywał dźwięk, a te sprawdziłem i po prostu jest mega. Działają bez problemu, nie ma żadnych zakłóceń. Bluetooth pięć zero, one mają dziesięć godzin około, mają wbudowany mikrofon, dziesięć godzin czas rozmów, czas słuchań, tysiąc godzin czas czuwania, także naprawdę spoko rzecz. Bardzo wygodne są, także myślę, że skorzystam. Dobrze, myślę, że to by było na tyle na chwilę obecną. No, tak by to wyglądało. Jak macie jakieś pytania, pytajcie pod filmem. Możecie w komentarzach pytać. Również wrzucę Wam link do oficjalnego sklepu Lemfo, gdzie dostaniecie gwarancję do niego bez problemu. I muszę sprawdzić tutaj, zarejestrować się na tym. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu mam jakiś kod kreskowy. O, to może sobie to wykorzystam, zarejestruję. Może tu jest jeszcze jakiś gift. A może to ten gift właśnie jest w postaci tych słuchawek. Zobaczymy. Dobra, dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Cześć.